Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z naszego customu do gry Tomb Raider, custom pod nazwą e, Klejnot Dharmy. Mm, tutaj ostatnio sobie zakończyłem, jest to oczywiście seria Back to Basic dwa tysiące dwadzieścia o tematyce Tybet. No i tutaj słuchajcie, tak, idziemy dalej. <clears throat> Dobra, coś mamy do poczytania, oczywiście ja mój English, ale zobaczymy, co tam jest. Approaching the monastery hideout, only the luminous stars can destroy it. Czy to jest jakaś podpowiedź? Coś, jakieś gwiazdy mogą tylko to zniszczyć, tak? Nie wiem, czy to nie będzie, słuchajcie, już ostatni odcinek i jakaś walka, wiecie?
Time for battle.
O, time for battle. Powiedziała świetnie po prostu. I co tu jest? A, o kurde. Dobra, może najpierw się troszkę rozejrzę, słuchajcie. No bo ja chyba nie mogę go pokonać. Nie, nie sądzę. Apteczkę widzę. Tutaj coś jest. O kurde, zginę. Tu drzwi zamknięte. Cholera. O kurde. O nie. Tu widzę, trzeba coś wtrynić. Ja nie mam w tej chwili. Mm, tu mam apteczkę, widzę. Jezus, co ja robię? Ja myślę, że chyba nie można, słuchaj. Tutaj coś jest, ale to... Ewentualnie te głazy można by było ewentualnie, wiecie... O, tam jest jakaś kula wielka, tu. Czekajcie. Jezu, obijam się cały czas, on mnie tu zabije teraz. Tak chciałem tu. Co tu jest? Jakaś kula, można to zes... O, dzbanek, patrzcie.
No i dobra, i mamy to wszystko, te dzbanki. A to można rozdupcyć? Tą kulę? Nie. To jest jakaś drabina, czekajcie. Zapiszę to sobie. Może to mnie gdzieś doprowadzi. O kurde. Dobra. Zginąwszy. To nie będzie takie chyba proste. To chyba, słuchajcie, nie ma nic. A jeszcze tu chciałem zobaczyć. Aha, tutaj jest ten, dobra. Zamknięte. A z tej strony? Tutaj coś jest, czekajcie. Łańcuch jakiś, dobra. Coś jest. Okej. Jest jakiś progres. A tu? Co tu było? A tu jeszcze mnie nie było. Kurwa, zginę. Sorry za... O Jezu, wpadnę zaraz. Coś tu jest coś? Nie, tu nie ma nic. Nie, bo nie chciałbym tego powtarzać, wiecie, już się... O kurde. Denerwuję. Z drugiej strony jest coś takiego też? Też coś jest, poczekajcie. No bo tutaj jednak tak było, że trzeba było jakoś sposobem te, tutaj pokonać te wszystkich przeciwników. To też tak nie było łatwo. Nie wszystkie, ale wiecie, nie wiem, co się zadziało. <clears throat> Te są zamknięte. A te? Tu jest coś, czekajcie, tu się otworzyło. Dobra, to jest dźwignia. Jeszcze wiecie co? Sprawdźmy jeszcze po tamtej stronie. Dobra, tutaj też. Aha. Ale jak myśmy go zatrzymali? No dobra. Czyli w ten sposób trzeba było zabić, tak? Pokonać bossa. Ale w jaki sposób on tutaj y, był na tym środku, nie? Jak on się tutaj zatrzymał? No dobra. To... To mi wygląda na tą taką księgę, oczywiście, że tak, gdzie te duszki, y, więc jeszcze może tutaj duszki będą. No.
W trynie jeszcze to. A, czyli mamy ten klejnot. No dobrze. Dharma Jewel is Replic Mission. O, to już koniec. A słuchajcie, a co to ta drabina tutaj? I co robiły dziesięć dzbanków? Tam na przykład. Już teraz tej kulki nie ma. Jest tu gdzieś jakaś dźwignia jeszcze? Może któryś z tych klocków można przesunąć? Nie. Tutaj był taki klocek. Czekajcie, nie ma go. O, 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 o. Co to jest? O! Dobra, mamy to. Może to będzie to. Bo tam był taki wielki klocek, ale on się obniżył, nie? Jesus, nie z tej strony, no. Łotu. Jest, dobra. Jest, bo w ogóle... A, przeoczyłem jeden sekret, tak? Jakby to był jeden tutaj i by był koniec, no to przeoczyłem jeden. Ale to i tak uważam, że bardzo ładnie. Jeżeli to byłby sekret, a jak to będzie dalsza droga? Chociaż tam jest jakieś drzwi mi się otworzyły, więc nie sądzę. Ale ja myślę, że to sekret będzie. Oczywiście, że tak. Wow, a co to takiego? No bierz. Tak. Pokażcie. Raz, dwa, trzy. No. Shrink, sword, sword. Okej. Czyli jeden sekret, słuchajcie, przeoczyłem. Bo nie sądzę, żeby jeszcze coś było. Jak tutaj już koniec jest. A, a nadal nie wiem, co się zadziało. No, to chyba będzie już koniec. Świetny odcinek, co? Dziesięciominutowy. Po prostu rewelacja. Chociaż tu są jakieś przejścia. To, co to jest? If you have broken all the... O, vases, the door is open. You can... Co? You can go back to the beginning? Mogę się wrócić na sam początek? A to? End of the level? A tu? Back to beginning of the level. A to nie, no to chodźcie zobaczymy tutaj. To nie są te wazy jakieś? Przez te wazy? Nie, dobra, zaraz. Wow! Co? Czy my tu byliśmy?
Nie. Nie przypominam sobie tego. O, tu jest jakieś niewidzialne ściany są. A tu mogę wskoczyć? Nie. Nie można. Nie można wejść na ten murek. Okej. Dzwon jest, ale to nie jest ten taki. Tu mogę otworzyć. Nie, tutaj nie byłem. Przez chwilę myślałem, że byłem, ale nie, nie. Widać ewidentnie, że nie. No to dobrze, to troszkę mi się... Słuchajcie, jeszcze jest trochę zabawy, więc odcinek nam nie zniknie. W sensie nie będzie taki krótki. Co tu jest? Tu coś jest? A, jest coś, jakiś kluczyk. Bo ja się właśnie bałem, mogłem zrobić, dokoptować jakby do tamtego, jak tak myślałem, że będzie walka, ale wiecie, to też nie wiadomo ile jeszcze zostało, więc no musiałem to zostawić. No i najwyżej ten będzie po prostu króciutki i tyle. Mamy jakiś kluczyk. Jadajtowy jakiś. Niech będzie. Wow, co to za balon? Mhm. Tu są jaczki. A co one tak do ściany? Jest jakiś sekret. O, o, o. No dobrze, otworzyło się. Mamy jakąś, słuchajcie, czaszunię też. Okej. Tam nie wskoczę. Tu są jaczki. No dobra, tutaj... Tu będzie, nie? Bo tak trochę się dobrą stroną idę. Stąd tutaj zaczynaliśmy. Nie ma nic w tych chaszczach, bo czasem lubi coś tu być. No niekoniecznie. Tu zaczynaliśmy. Dobra, trzymam się tej strony. A, tu niewidzialne ściany są. Mhm. Ciekawe, że to można jakoś wejść na górę. A tu? No, tak jakby tam można było jakoś... Tu widzę, jakieś drzwi są. Oho.
Shotgun. Będzie. Aha. Nie mogę tam wejść. O co kaman? Cholera. Buddha. W tych szafach nigdy nic nie było, chociaż one tak wyglądają, jakby można było. A, tu jest jakiś klocek, czekajcie, to może... To może ten klocek mi tam pomoże, no. Spróbujemy. Chociaż dziwne, bo nie można było tam wskoczyć, ale... No to jest takie jedno jedyne, no bo chyba, że coś jeszcze w suficie zaraz sprawdzę, czy czegoś nie ma. Ale to takie jedno jedyne, co mi tu przychodzi do głowy. Dosuniemy to do końca. Bo nawet dywanik jest, to może chyba specjalnie tak to. Nie, tu nic nie ma. Czy to nawet jakaś dźwignia, czy coś, nie? Nie. To sekret? Serio? No ale to... Mm, poczekajcie. To nie przeoczyłem, wszystkie mam. Ale jaja. E, no ale jak ktoś nie zbił na przykład waz, no to niestety nie, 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 było w, nie był w stanie tego zdobyć. Ładne. Ładne ogólnie te artefakty. Szkoda, że takiego jednego, jednolitego koloru, ale to nie szkodzi nic, nie? Dobrze, czyli tutaj, tak? Okej. A tu? Nie, tutaj tylko jakiś słupek. No i dobra, i wyszliśmy tu. Tam mnie właśnie jeszcze korci tam gdzieś na górze. Czy nie będzie możliwości? Tutaj potrzebujemy klucza, ale ja chyba mam już jakiś, tak? Ale czekajcie, no jeszcze obejdę to dookoła tu. Jesus. No dość spory obszar. <coughs> Przepraszam. To chyba nie przejdę, co? Tak. Już takie coś też było. Taka atrapa niby, że tam dalej, dalej, a to... A to ludzie są. O, cześć. Macie coś do powiedzenia? Nie. Ale ładne te maski, nie? Zobaczcie. Ja mam taką w domu jedną, ale nie... No akurat nie taką. Wenecką mam taką. Na ścianie wisi.
Lubię. Weneckie też są ładne. No, a tutaj nie przejdę, dobra. A tu? O! A ja nie mam. No dobra, to chyba będzie trzeba poszukać gong. Gonga sticka. Nic tu nie ma, nic nie ukrywają kwiatuszki. Nie no, coś ewidentnie tutaj... Coś tu, coś tu trzeba zrobić. No oprócz tego, że tu jest ten gong. Gdzie nie mogę nic tu zrobić z tymi ludźmi? No dobra, szukamy. I tutaj jest, są jakieś wrota. Okej. I jest jakaś stodoła. Można otworzyć? No niekoniecznie. A za stodołą? A, tu nie wejdę. No to już bym tutaj grzebał gdzieś po rożkach. No niekoniecznie. Boże, jakoś tu z góry. Nie. Mhm. Czy nie dostanę się za stodołę? Za stodołę się nie dostanę, okej. Co to jest to tutaj właśnie? Czemu to się tak otworzyło? Można to zbić? Nie, niekoniecznie. Okej. Tu, tu, tu. No to dobra, chodźcie zobaczymy co z tym kluczykiem. Hmm. Naboje widzę. Ta muzyczka jest świetna. To jakieś dzbanuszki. Ale niekoniecznie można je rozbijać. Dziwne, jakoś tak wtopione, nie? W te... O, młynek tu trzeba. Jeszcze tam stika, gonga stika. Nie, fajnie, że jeszcze wie, wiecie, jest jeszcze trochę do zrobienia. No, troszeczkę bym się wkurzył, jakbym nie zdobył tych waz, bo zobaczcie, całkiem fajny, całkiem fajny etap.
Nie? Szkoda by było. Jest jedna jakaś taka kafelka inna. Nie mam pomysłu. Albo to odpalić coś. Może nie to, ale obok jest ten takie do odpalenia. Tu mamy jedną taką wacie, wa, właśnie płytkę, wacie. Yy, taką płytkę. Może tutaj dam. Zobaczę, do czego to. Chyba że coś innego. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Um, tu. Bo takie, tylko że chyba mniejsze, można było odpalać. Znaczy nie to, co przesuwam, ale to tutaj obok, na lewo. Mm. O to, nie? Tylko że to jest takie duże. A, w ten sposób. Okej. A pokażcie, bo wiecie, nie bez powodu tak dali. Ale tu chyba nie widzę nic. Bo różnie coś, coś będzie można zestrzelić, wiecie, a ja nie widzę. Nie, niekoniecznie. Nie bez powodu takie okienko dali, nie? Trzeba zawsze zobaczyć. A. O, tam właśnie też bym chciał się udać. Ale widzę, że chyba nic z tego nie będzie. Nie, tutaj nie ma nic do zestrzelenia. O Jezus. Dobra. Idziemy. Czyli co? Mamy do wtrynienia młynek. W sumie mam taki jeden stick. Można by było ten gong użyć. Tam właśnie gdzie ci ludzie jeszcze, nie? Aha, to się otwiera. To tam właśnie jest ten gong. To jeszcze to mnie korci. <gasps> O kurde. Dobra. Idą jakieś potwory. Ile ja mam to? jedenaście. Jezu, ile ich jest tu? Nie. Dobra, to weźmy coś innego, bo mi się już naboje skończyły. Wow, pięćdziesiąt. No trzeba to zużyć. Jezu. Naprawdę? Dobra, ten padł. No, tym trzeba tutaj wrąbać trochę. Ale fajnie.
No, podobało mi się. Ja to wiecie co lubię, jak y, trzeba zawalczyć na koniec. No i co, nie zostawiliście żadnego gongastika? Nie, to nie. Ale otworzyli tutaj. To najwyżej chodźcie, zobaczymy po prostu, skąd oni wyszli, może tam będzie. No bo tutaj właśnie jeszcze to takie dziwne jest to pomieszczenie. Że ewidentnie, że tutaj trzeba coś mieć, nie? Aha. O. Czemu tak? A to, aha, bo to tepie. <clears throat> A to już koniec. Aha. No to co teraz? Czyli wychodzę na... Wychodzę do końca tego levelu, tak? I już nie ma nic? No a ten gong tutaj? Nic nie mogę z tym zrobić? Jak tam? Może tam się jakoś dostać? Kurde. Chyba że po prostu, słuchajcie, nie ma, to, to jest tylko ozdoba. Bo to też tak może być, nie? No ale dziwne tutaj to, to pomieszczenie jest. Co myślicie? Że tu naprawdę nie trzeba tego gonga tam używać? Cholera, tak jakoś mnie tu korci. No bo to wychodzi na to, że można już zakończyć etap. Ja nie mam, nie? Cholera. Nie, po tych daszkach nie. Absolutnie nie. No aż mnie, słuchajcie, korci. To może zostawię to wam. No bo co będę już wymyślał? Wydaje mi się, że chyba tutaj nic. Tak mnie jeszcze właśnie korci tu ta góra tego, o, tego budynku tu. Tak jakby tam można było jakoś się dostać. No ale jak? Tutaj nie można na te mury. Dziwnie. Znosi mnie. Nigdzie się tutaj nie wdrapie. Nie ma jakichś gzymsów, których nie widzę? Nie. Coś do zestrzelenia, czyli na przykład wiecie, strzelamy w jakąś kulkę znowu i coś mi się otwiera, ale nie. Kompletnie nic. No strasznie mnie korci. E, czy, czy czasem nie pominęliśmy czegoś?
Zresztą nawet jakbym chciał coś strzelić, to teraz mamy już przechlapane, bo nie mam już naboi. Wiecie co, zobaczę na necie. Hmm, czy ktoś to ten gonga sticka gdzieś tam walnął. Nie wiem. Zaraz, zaraz do was wrócę. Zobaczę to. Z ciekawości po prostu. Hmm, słuchajcie, no nie, nic, nic nie znalazłem. Jedyne co, to taka ciekawostka. Tam widziałem, ktoś gra, to może zes- można zestrzelić te dzbanki. Podobno właśnie tym, ale to, czy to coś daje? Zaraz sprawdzę. By, jakby to nic nie daje, prawda? By się coś otworzyło czy coś, no to jeszcze można by było, że te dzbanki można ewentualnie rozbić, słuchajcie, shotgunem. To wszystko chyba. I tutaj nig- nigdzie nie... Nikt nigdzie nie wlazł tam na górę, co chciałem. Nikt nie używał gonga sticka. Więc ja myślę, że to jest po prostu koniec już. Więc sobie wyjdziemy stąd. Króciutki e, dzisiaj odcineczek, no ale kto to wiedział, ile to będzie do końca? Nie wiedział nikt. Um, jeszcze tylko coś zobaczę tutaj. Aha, tutaj end. A tutaj było tak, że zaczynamy jakby... Yy... Aha, dobra, od początku. Ja chcę tylko to zobaczyć. Aha, no, no, no. <laughs> Tak jakbyśmy na przykład, wiecie, chcieli jeszcze raz sobie to wszystko tutaj, całe te przygody przejść i e, jak na przykład ktoś by nie zdobył waz, na przykład by chciał, albo sekretów wszystkich, no to też fajne, nie? Tylko że to wszystko już jest odblokowane, więc no, to chodzi tylko chyba o te wazy, ewentualnie o wazy. E, więc ja sobie to zrobię tak, że... No ale też ciekawe rozwiązanie, prawda? Jakby ktoś zapomniał albo nie zrobił tego, to warto sobie to powtórzyć i rzeczywiście przejść sobie ten bonusowy level. Mi, e, bardzo się cieszę, że udało mi się to wszystko jakoś wam pokazać. E, Custom w porządku, spoko. E, ja na razie nie oceniam, bo jest ich tak dużo, ja już tyle praktycznie już zbliżam się do końca. E, więc one dla mnie są wszystkie na jedno kopyto, więc ciężko mi tak jeszcze wyłonić e, jakiś tam jeden najfajniejszy. E, wiecie co? Następny custom, nie wiem, czy czasem z kimś nie zagram, bo jeszcze mi zostały chyba może ze dwa albo trzy, żeby was nie skłamać, nie wiem, jakoś tak chyba. Może, może kogoś zaproszę, może ktoś mi potowarzyszy, będzie, będzie zabawniej. Ja wam dziękuję. Jeszcze chciałem tylko wam jedno pokazać, na przykład taką, takie tutaj autor zrobił, że jak nie, używ- nie, nie chodzimy Larą, to nagle jest taki jakby Jak to się mówi? A, to się jakoś nazywa. Taki odpoczynek, w sensie... Zawsze to się jakoś nazywało na Windowsie, nie pamiętam, jak się to nazywało. No jak nie, nie, nie dotykamy klawiatury, to, kurde, nie mogę sobie przypomnieć teraz. W każdym razie chcę jeszcze wam to pokazać. Będzie? <laughs> Dobre, nie? No jest też jakiś tam smaczek, nie? Muzyczka do tego i... Wygaszacz ekranu. O, <laughs> po polsku chyba jakoś tak. Dobrze, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym customie. Zapraszam oczywiście na następny. No i co? Do kolejnego, nie? Trzymajcie się, cześć.